Moi kochani, od przedwczoraj po internecie lata rzekoma niesamowita, świetna metoda, świetny lifehack, jak za każdym razem trafiać wielkiego hita w Pokémon T C G Pocket. I powiem wam tak, w pewnym sensie rozumiem, że ludzie się zastanawiają, no bo rzeczywiście jest to dziwne, że kiedy otwieramy paczki, sami zobaczcie, wybieramy sobie paczkę, to tak, po pierwsze, niektóre paczki są tyłem. Od razu, ja nic tutaj nie zrobiłem, niektóre paczki są tyłem. Czy to znaczy, że z tych paczek dropniemy coś lepszego? I czemu twórcy gry... O, <laughs> zdropnąłem coś lepszego, tak? Ale słuchajcie, czemu twórcy gry mieliby wprowadzić coś takiego, że trafiasz lepszą kartę tylko dlatego, że paczka jest tyłem? No ja myślę, że to był przypadek. No jest jeszcze druga metoda, ta, która teraz robi naprawdę furorę po prostu na japońskiej na przykład części Twittera. Wczoraj widziałem też, że amerykańscy youtuberzy nagrali o tym filmy, także my to sobie oczywiście też sprawdzimy. W sumie z tego Nidokinga się bardzo cieszę, to jest fajny drop, ale my sobie to też sprawdzimy, moi drodzy, żebyście też byli na bieżąco, bo nie chciałbym po prostu, żeby szerzyła się jakaś dezinformacja wśród polskich graczy na podstawie gdzieś tam przeczytanych informacji z Twittera, w innych językach i tak dalej, i żeby ludzie potem wierzyli w rzeczy, które no moim zdaniem nie są prawdziwe. Zobaczcie, o co chodzi w tym całym rzekomym sposobie na to, że zawsze trafiasz rzadką kartę. Ludzie biorą paczki bokiem i patrzą, czy ona jest prosta, czy wygięta. Tak jak widzicie, tutaj ta paczka no ma proste rogi. Poszukajmy sobie takiej, która ma wygięte <laughs> rogi. W ogóle nie wierzę, że coś takiego jest w tej grze. Ale dla mnie to jest dziwne, że twórcy gry w ogóle by zrobili, słuchajcie, coś takiego, że są dwa modele paczki. Jeden model paczki jest niewygięty, drugi jest wygięty. Znaczy ja myślę, że jest to jak najbardziej sensowne, że albo zrobili to przez przypadek, albo zrobili to celowo, bo wiedzieli, że ludzie będą robić o tym filmiki i pójdzie viralowo i to znowu pomoże podbudować hype na grę, więcej graczy zainteresuje się Pokémon T C G Pocket, a bardzo jest teraz duże, naprawdę rekordy e, ściągalności, rekordy popularności w pierwszych dniach, miliony ściągnięć Pokémon T C G Pocket. Słyszałem, że streamerzy, youtuberzy z Polski zaczynają się interesować grą, słuchajcie, Manojek do mnie pisał, dodałem go do friendów nawet, także bardzo się zagrywa w Pokémon T C G Pocket. I co, nie mam żadnej paczki, która ma krzywe te, krzywe rogi? Żeby wam to pokazać, mam chusteczkę haftowaną, co ma krzywe rogi. Pokażę wam zaraz pierogi, no nie mam, kurczę, nie mam krzywego rogu, żeby wam pokazać. Dobra, to otwórzmy jeszcze kolejną paczkę, to wam znajdę. O co chodzi w tym całym rzekomym triku. O, o, man-, o Mastara w ogóle nie miałem w ty. Spoko. O, widzicie? Czekaj. Tak, tu jest zagięty róg. Dobra, teraz widzę. Bo z tej strony on jest zagięty. Widzicie? Tu jest wygięty róg. Popatrzcie sobie na tą paczkę. Proste rogi, nie? I tu. A tu jest wygięty róg. No ja wam daję takie maksymalne zbliżenie, jakie się da. Specjalnie tak w montażu wam to pokazuję, żebyście dokładnie widzieli, o co chodzi i o który róg chodzi. Tutaj, gdzie jest napis A jeden, nie? I ludzie myślą, że jak otwierasz paczkę z zagiętym rogiem, to zawsze dropisz hita. No zobaczmy, słuchajcie, czy ja dropnę hita. Ale kochani, No nie dropnąłem hita, także udowodniłem, <laughs> słuchajcie, że to jest nieprawda. Nie może twórca gry dodać czegoś takiego do swojej gry. Już wam tłumaczę dlaczego. Nigdy żadne sposoby typu otwieranie odwróconej paczki, otwieranie paczki z zagiętym rogiem, nic tobie nie zmieni. Po pierwsze, zobaczcie, jak wygląda ta mechanika otwierania paczek. To jest tylko animacja, którą możesz pominąć. W momencie jak kupuję paczkę, ja myślę, że to działa tak, że w momencie jak kupiłem paczkę, to gra już wie, jakie karty trafiłem. Nie ma znaczenia, co wybiorę, dlatego że tutaj po prawej jest przycisk pomiń. Pomijasz po prostu tą animację wyboru i to nie ma znaczenia, którą wybierzesz, zawsze dropniesz to samo, bo gra już wie z góry, co ty dropniesz, zanim sobie wybierzesz paczkę, tak? To nie ma znaczenia, słuchajcie, moim zdaniem, moi drodzy. To jest tylko animacja. Dowód na to jest taki, że można ją sobie po prostu pominąć, tak? To jest po prostu animacja. A jak dla kogoś to jeszcze nie jest przekonywujący dostatecznie argument, to jest dużo lepszy argument. Jak wchodzicie w paczki, to tutaj jest przycisk Offering Rates. I w niektórych krajach, na przykład w Wielkiej Brytanii, jest wymóg prawny, że musisz mieć napisane dokładnie, jakie masz szanse na trafienie danej karty w danej paczce, bo inaczej twórcy gry dostaliby gigantyczną karę finansową za udostępnianie tak zwanej mechaniki lootboxów, tak? Masz w grze coś, za co płacisz, e, lub możesz to dokupić sobie za płatną walutę, to musisz mieć napisane dokładnie, jaką masz procentowo szansę, że trafisz każdą jedną konkretną kartę z tej paczki. Więc gdyby istniało coś takiego jak zakrzywione paczki, które dają lepsze szanse na lepsze karty, to musiałaby być cała osobna tabelka z osobnymi szansami na trafienie kart z zakrzywionych paczek, bo inaczej gra nie spełniałaby wymogów prawnych w Wielkiej Brytanii i wielu innych krajach, gdzie są przepisy dotyczące lootboxów w grach wideo. Także moi drodzy, nie ma czegoś takiego, że zakrzywiona paczka albo paczka tyłem daje tobie lepsze karty, ok? Natomiast jest to, zgadzam się, bardzo zastanawiające, czemu twórcy gry zrobiliby w ogóle taką animację. Albo przypadek, mieli dwie, użyli dwie, albo ktoś pomyślał, że to będzie fajny, śmieszny pomysł, może to viralowo się rozejdzie po internecie, bo ludzie rzeczywiście będą szukać jakiejś teorii z tym związanej. I tyle. Natomiast jak już mam waszą uwagę, to chciałbym wam też w tym filmie opowiedzieć troszkę więcej o przyszłości gry, bo dostawałem trochę wiadomości, co robić w tej grze, nic się nie dzieje, nie ma eventów. Słuchajcie, już jest pierwszy event, to jest ten event. On nie jest jakimś niesamowitym eventem, ale słuchajcie, za darmo sobie robimy Wonder Picki. Mamy do trafienia kartę promo Miał i kartę promo Chansey. Ja już obie trafiłem, one idą do naszego albumu z kartami promo, więc poza tym eventem, no nie będzie się już dało ich później zdobyć. Warto je sobie wpisać do albumu, słuchajcie, z kartami promo, albo trafimy takie punkciki i za te punkciki sobie dokupujemy w tym evencie za darmo w sklepie, słuchajcie, Limited Time Events. I właśnie, już mam czternaście tych bilecików, to w sumie wszystko mogę sobie kupić. Mogę sobie kupić to tło e, z miałem, mogę sobie kupić okładkę do albumu z miałem i mogę sobie kupić, słuchajcie, ramkę Różową na karty. Także odbierzcie sobie te wszystkie rzeczy za darmo, no bo zazwyczaj trzeba za rzeczy kosmetyczne w tej grze płacić, a tutaj mamy event, gdzie dropimy to po prostu za darmo. I te Wonder Picki zauważyłem, że odnawiają się tak średnio co dwie godziny, te darmowe mniej więcej. Także korzystajcie sobie z tego, bo przypominam, że mamy w tej grze też achievementy i nabija nam to od razu achievement e, za robienie, moi drodzy, Wonder Picków. O, to jest ten achievement, ja mam dopiero pięćdziesiąt jeden Wonder Picków, e, na srebro trzeba dwieście pięćdziesiąt, na złoto pięćset, na platynowy tysiąc razy zrobić Wonder Picka. I za wbijanie achievementów też są nagrody, moi drodzy, także warto korzystać z eventów. Kolejne pytanie czy komentarz, który często dodaję. Jaki jest sens tej gry, skoro nie ma żadnego takiego trybu rankingowego, punktów i tak dalej, po prostu te walki z innymi graczami są takie, można powiedzieć, towarzyskie. No po pierwsze nabijasz za nie expa i tikety do sklepu i achievement za wygrywanie walk, a po drugie niedługo będzie wprowadzony system walk rankingowych i dobijania wyższych poziomów na lidze i tak dalej. To wszystko będzie wprowadzone w najbliższych dniach, tygodniach, będą aktualizacje i kolejne eventy i P V E, w których walczymy z przeciwnikami komputerowymi, i P V P, w których wbijamy wyższe, e, levele rankingowe. Ta gra dopiero się zaczęła parę dni temu, więc to jest normalne, że jeszcze nie ma wszystkich funkcjonalności, wszystkich mechanik w grze. Jutro, moi drodzy, wrzucę wam filmik poradnikowy, jakie talie tworzyć na początek, żeby wygrywać walki, jak grać, żeby wygrywać walki. Omówię wszystkie takie najpopularniejsze, najlepsze aktualnie talie. W praktyce też jak nimi grać. Pokażę to na przykładzie, grając albo tymi taliami, albo przeciwko tym taliom. Także to będzie w jutrzejszym odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i nie wierzcie we wszystkie teorie spiskowe, które gdzieś tam latają, słuchajcie, po Twitterach i po innych social mediach, żeby szukać jakichś tam zakrzywionych paczek. Miłej zabawy z otwieraniem paczek, z graniem przede wszystkim, bo ta gra polega na graniu, słuchajcie, w walki, a nie tylko zbieraniu kart. I widzimy się niedługo w kolejnych filmach z T C G Pocket i innych gier Pokémon.